Halo. Cześć. <laughs> Hej, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a to jest Darek. Po poznaliście już Darka w G T A chyba, nie? Zepsuliście go. Ale bardzo się z tego powodu cieszę, że go zepsuliście. W sensie, że za dużo chodził. Na Facebooku lajkujecie, na YouTubie subskrybujecie, na Instagramie followujecie. Darek się nie chce włączyć, nie wiem co się stało. Ale dzisiaj nie o tym. Będziemy grali w Battlefield jeden. Moment. Ech, zamykałem okno. <laughs> Tak więc raz jeszcze witam was wszystkich serdecznie w Battlefieldzie. O, jest. Jedynce. Ponaparzamy się dzisiaj kapkę dłużej, ponieważ zagramy w tryb, gdzie jest totalna batalia, totalny kosmos, idą na całego, czołgi, samoloty, wszystko przeciwpancerne, działka, kuźwa piechota, rozpierdziel. sześćdziesięciu czterech graczy, długa rozgrywka, najprawdopodobniej bez cięć, czyli coś, co czasem lubicie sobie zobaczyć. Mm, pewnie będziecie się zastanawiali, co z tymi kodami, które miałem rozdać. Od razu po odcinku dzisiaj przystąpię do rozdawania dla, dla was właśnie tych kodów. Dawajcie łapki w górę pod tym filmikiem, jeśli chcielibyście więcej Battlefielda. Dziesiątą rangę już mam, troszeczkę pograłem po nocach, poszpilowałem sobie trochę, co sprawiło, że, że rzeczywiście level już nie jest taki żałosny, jak był wcześniej. Mam nadzieję, że dołączymy do rozgrywki, która jest w miarę świeża. Nie, serio, ja nie wiem, mam nadzieję, że Darek jeszcze, jeszcze będzie żył, bo zepsuliście Darka. Ale cieszy mnie to. Subujcie kanał, subujcie. Ach, są w trakcie. Dobra, bo dołączymy do tej drużyny. Zobaczmy, jaki to jest etap. Początkowy etap, spoko, podoba mi się. Bierzemy oczywiście snajperę, bo ostatnio z zwiadowcą dosyć dużo pykam i widzę, że strony się nieźle zmieniły. No ale nie, nie, nieważne, jesteśmy po lewej stronie, dobra. Ostatnio na tej mapie grałem, jak byłem z drugiej strony i, i trochę tak przywykłem. No, w zasadzie to przed tym odcinkiem, nie żeby coś, ludziska, ale yy, powiem tak, no, prawie opening, bo jest godzina siódma dwa i nie spałem całą noc, bo pykałem całą noc w Battlefielda, <laughs> muszę przyznać szczerze i otwarcie. Um, więc, więc prawie opening, ale tym razem jednak nie opening, a coś lepszego moim zdaniem, czyli nasz piękny Battlefield.
Jaki fart. Znaczy nie, no ja tak się bawię cały czas, gdy gram w strzelanie w te samoloty, mimo wszystko z tej snajpery, bo ona dosyć dużo obrażenia ma. Ale nie zdarzyło mi się, żeby tak jeszcze tak mocno uszkodzić pojazd, żeby się rozpizgał. To było e, za taką akcję, jak za tą akcję nie dacie łapy w górę i komentarza, że Battlefield jest zajebisty, ja się na was obrażę, no i będziecie mieli problem duży, no.
Return to the combat area.
Return to the combat. No i tak sobie pykam całą noc, taki jest tego efekt, że... Że no, no co, że, że nie umiem spać, bo... Bo się nawet nie chce spać, jak się tak naparza przez cały czas. Masakrycznie po prostu. Non stop. No tak sobie gram już z osiem godzin. <laughs> I tak powiedziałem, będę starał się nie robić cięć, czyli postaram się utrzymać stały komentarz, by fajnie, by fajnie właśnie się mogliście się wczuć w rozgrywkę, co sprawi, że efekt będzie tylko lepszy moim zdaniem. No nieźle, nieźle, nieźle. Na szczęście nie zrobiłem sobie z gęby dupy i mówiąc, że gram sobie całą noc, to jednak widzicie tego efekt, że jestem chyba w formie, mam nadzieję. Ja zastr- tak ostatnio właśnie zauważyłem feedback pod, pod tymi filmikami z Battlefielda. Wiele ludzi pisało, ty i Battlefield? Ludzie, ja w czwórkę i trójkę przegrałem jakieś setki godzin, to grube setki godzin. Nie, nie powiem tysiące, bo nie będę tutaj chojrakiem, ale setki godzin przegrałem z ekipą, sam, różnie się grało. I ja uwielbiam, a patrz go. Ja po prostu uwielbiam, więc nie ma tu o czym mówić. Może nas jeszcze medyk podniesie, no, no tu biegają nasi. Ale zauważyłem, że medycy rzadko bawią się w podnoszenie, jak sami widzicie, nie podniósł mnie. Szkoda, bo, bo to jest bardzo ważna rola medyków, jeśli chodzi o podnoszenie ekipy. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Co tu się od Janie Pawliło, synek? Coś ty zrobił. Ty przejmujesz punkt, rozumiem, tak? Zajebiście.
Dammi un passaggio, forza!
Fajnie robisz, fajnie.
We have taken objective Duff.
No ładny syf tu się dzieje. I niestety, ale troszeczkę, troszeczkę przegrywamy. Mam nadzieję, że to nadrobimy jeszcze. O proszę bardzo. I to jeszcze strzał w głowę z takiego... Uuu, w mordeczkę. Get a fuck out. Dobra. Troszkę te pizdeczki wchodzą tu na nasz teren, co mi się bardzo nie podoba. Nie, ale mam nadzieję, że, że, że bardzo przyjemnie właśnie ten gameplay będzie oglądało, z racji na to, że bardzo lubię takie klimaty i to, że jest taki klimat tego Battlefielda i że poszli w kierunku drugiej, pierwszej wojny światowej. Nie wiem, która to w końcu już była, chyba pierwsza wojna światowa. To nie, no ja jestem zajarany jak dziecko, no ja nie wiem, czy wy sobie zdajecie sprawę, jak bardzo mnie to cieszy, że, że taki klimat obrali, bo wow, no ja jestem podniecony. Podniecony i...
We are losing objective Duff.
Brakło, brakło. sześć dziewięć. Klasyczne gimnazjalne sześć dziewięć. Przepraszam, że tak naciskam te łapki w górę u was, ale ostatnio... Ostatnio jakoś tak ten feedback z, z mojej strony wymagany, w sensie z mojej strony od was, ba-, dla, bardzo dlatego, że strasznie na wysokich obrotach muszę działać, żeby gdzieś tam trzymać synchron na kanale i żeby był ten gaming, żeby były też inne rzeczy. Ciężko jest to wszystko pogodzić i to nie jest takie łatwe. Pograjmy sobie jeszcze chwilę z zwiadowcą, zobaczymy, jak się dalej sytuacja potoczy i będziemy kombinowali pod nad szturmowcem. Są dwie klasy, które bardzo preferuję. I lepiej sobie chyba radzę z zwiadowcą. Na tej mapie szczególnie, bo to jest bardzo dużo otwartego terenu. Więc myślę, że myślę, że to jest dobry wybór. Aczkolwiek szturm tutaj też się może przydać i to w momencie, kiedy jest ta fala dwóch tych teamów właśnie w okolicach środku mapy.
We have lost objective Duff.
Bo wtedy się dzieje to, o, jakiś sniper jest. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. A to nie jest sniper. Jakaś pizdeczka. Już tam nasz jest. A jest tam sniper jednak. Medyk to był. Um, ale medycy ma, też mają snajperki, nawet nie wiem, nie pamiętam.
We have taken objective Charlie.
No i tak sobie pykam, tak sobie pykam, moi drodzy. Bardzo przyjemnie mi się gra. Najbardziej polu-, polubiłem mapę granica... Granica czegoś tam. Nie potrafię sobie przypomnieć nazwy. Ale jeszcze też, ja, to są moje pierwsze godziny, może nie godziny, bo to już przegrałem kilkanaście godzin i... Wow, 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 wow. Ty cwaniaku, ty. Mm, kilkanaście godzin już przegrałem w ciągu dwóch dni.
We have lost objective Butter.
Albo trzech, albo whatever, nie wiem ilu. I niesamowicie przyjemnie mi się gra. Bardzo fajny game, bardzo, bardzo, bardzo fajna gierka. No tak już wspominałem wcześniej, mnie ten klimat jara jak skurczybyk. No i to sprawia, że ja po prostu jestem podjarany, gdy mogę w to grać. Dlatego nie śpię o godzinie siódmej rano. <laughs> Jeszcze. W ten sposób. Bo godzina, godzina nie, nie, nie brzmi źle, bo każdy by sobie pomyślał, że wstałem wcześniej, a to, to niestety tak nie działa.
We have taken objective Butter.
Ja tak wcześnie nie wstaję. Nigdy pracuję po nocach. Te wzgórze jest często... Często jest um, przez wrogów obchodzone, ale to właśnie nie, to jest to właśnie z naszej strony często, no nie ma, nieważne, takiego rozkminy mam po prostu, skąd, gdzie mogę podejść wrogów. Szczególnie, że będąc snajperem trzeba umieć to zrobić dobrze, bo w momencie, kiedy, kiedy mamy, kiedy mamy jeden pocisk, no to po pierwsze trzeba dobrze wycelować, a po drugie, a po drugie yy, trzeba być w miarę spokojnym miejscu. Chociaż snajpą sobie też w zasadzie dobrze radzę w, w krótkich dystansach ze szturmowcami i tak dalej. Jakoś to nawet idzie i wygląda. Aczkolwiek nie zawsze wychodzi, nie? O tym trzeba pamiętać.
Ups, mam nadzieję, że mnie nie zobaczy. Quello caro! Nie wiem teraz kim jesteśmy, chyba Turkami jesteśmy teraz.
We have lost objective Butter.
Suger- sugerując się językiem, który słyszę, ale jeszcze niewyraźnie. Coś tu jest za jakaś kupa, siedzi. Halo?
We have lost objective Apples.
Halo? Halo, halo? Tam jest ten czołg. Mały, nie, duży czołg. Ta, Turcy. Caro d'amico, kesto, mesto, dobra. Przejmujemy to, mam nadzieję, że ktoś z mojej drużyny tutaj podejdzie jeszcze mi pomóc. Bo samemu ze snajpą może być ciężko, bo jak ktoś tu zaraz wbije, to mnie pewnie rozniosą. Ktoś tu już leci, medyk leci, to też dobrze. Mam nadzieję, że nauczył się obsługiwać apteczkę, bo to jest ciężkie dla niektórych serio. I obawiam się, że może mi nie pomóc, pomimo tego, że jest medykiem. Ale podbił tu na szczęście. Oj, no widzisz, no i po cholerę mi medyk, jak mi zrobili nożobicie.
We have taken objective Apples.
Szkoda, ale mogłem poczekać jeszcze, mógł mnie podnieść, głupi jestem. Dobra, zobaczymy teraz. Jest, jest, jest dobrze, wyrównane widzę składy są. Mamy statystyki pięć cztery, to też nie jest fajnie. To nie jest nic fajnego. Bo statystyki da się mieć lepsze, na takiej mapie jest ciężko... Na takiej mapie jest ciężko b, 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 bawić się fragami, szczególnie sniperem, bo e, mam, mam na tej mapie sposób, który pozwoli, który pozwala zdobyć dosyć dużą ilość fragów. Um, ale ten sposób jest w teamie przeciwnym.
We have taken objective Apples.
Aaa! Też sniper, ktoś tam snajpi na mnie. O, proszę bardzo, widzicie, i to jest ten... Aha, już go, go ktoś zabił. To był ten element, o którym mówiłem, czyli to, że jak się podejdzie odpowiednio od tyłu, to oni się wspinają na tą górę i idą na górę i można ich wtedy fajnie podejść i zaatakować. Dobra, gdzie jest medyk, medyk, medyk? Because I... Uuu! Przed chwilą to byli moi. <laughs> No już ich nie ma. Bardzo fajnie mi się gra w Battlefield. Mega wam polecam wszystkim serdecznie. I nie zapłacili mi za to, żeby to, żeby to mówić.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Bo, bo gierka jest zajebista. W Battlefield grałem wszystkie, jakie się dało. Znaczy nie, nie grałem wszystkie, jakie się dało. W, w trójkę i czwórkę, przyznam szczerze i otwarcie. Nie jestem jakimś fanatykiem, który kupuje wszystkie tytuły, ale wybornie mi się... No ja uwielbiam, ja uwielbiam. Super. Snajpera i kanały, zajebiście. Aha, to jest ten kanał tutaj. O, siema. Jest wolne miejsce? Chciałbym wam pokazać jeszcze... Nie, nie ma. Bo chciałem wam pokazać jeszcze inne... Um... No jak się jeszcze można bawić, bo nie chcę, nie chcę się w jednej roli tutaj zatrzymać z wami, bo chciałbym wam pokazać tu więcej fajniejszych rzeczy, które są w tej grze.
We have lost objective Edward.
Ale czy nam się uda, to zobaczymy. Zależy wszystko od rozwoju, od rozwoju tej akcji tutaj. A wejdziemy sobie troszeczkę na wzgórza. Może stąd nam się uda kogoś tutaj ubić.
Dobra. Kolejny czołg. Skąd oni je biorą, gnoje jedne? Ancaro nemico, ancaro nemico. Było, ale zabrakło mi amunicji, a tak to bym jeszcze może dobił. Ciężko jest w takiej odległości trafiać. To trzeba przewidzieć ruch, ruch gracza, w którą stronę pójdzie i, i gdzie się będzie poruszał.
We have taken objective Duff.
Bo oczywiście trzeba brać poprawkę na, na lot kuli. Który nie zawsze mi wychodzi, też muszę przyznać szczerze i otwarcie. Proszę bardzo. No chodź, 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 sniper.
We are losing objective Duff.
Nie poddam się. Zarąbię cię. Aj! Fokus, fokus! Aj, dupa, blada, dupa. Dobra, mamy kolejnego. Jak te naboje lecą. To jest właśnie straszna wada tej, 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 tej broni, że ona ma bardzo mało amunicji. To jest smutne dla mnie. Co chwilę trzeba szukać um, tych, um, tych, tych kategorii wsparcia ci od ciężkiej amunicji. Oni mają właśnie te aptecz-, apteczki, amunicję dodatkową, która może poratować czasem. No mogłem to przyspieszyć, bo tutaj medyka by tu nie było. No, zajebiście się gra. Spróbujmy samolotem, jest taka opcja. Bombowiec? Chyba. Dobra, co my tu mamy? Naprawia samolot w tym momencie, jak, jak coś się słyszy. To dokonuje naprawy, naprawił do dziewięćdziesięciu, prawy dolny róg. I zaraz będziemy naparzali. Wada jest tylko tylko... Żadna wada, będziemy z przodu stali, zarąbiście. Och, proszę bardzo, nie lubię strzelać z tyłu, bo wtedy jest, jesteśmy total... Dobra, teraz idziemy do tyłu, F dwa, F dwa, F dwa, F dwa, szybko przechodź tam do niego. Chodź, cwaniaku, Kaś poleciał. Nie ma takiego srania tutaj. Na dno. Pięknie, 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 jeszcze raz pięknie. Pizd na ziemię, proszę bardzo. Załatwiony. Ty, tu jeszcze drugi był. Tak to jest, jak się osiada na laurach. Nieładnie. Tak bardzo chciałem się, tak bardzo się skupiłem na tym, żeby wam pokazać, jak, jak bardzo fajnie go zepsuliśmy. No niestety nas zabili. Dobra. Latanie samolotem jeszcze tak dobrze nie idzie, więc nie będę się chwalił czymś, czego nie potrafię. Dołączymy naszych tutaj kamratów i zobaczymy, jak sobie radzą na polu bitwy. No.
Proszę bardzo. Kolejny headshot. Fajnie to siada, fajnie to siada. O! O! Aj, ktoś nas nam atakuje, musimy uciekać. A ja bym go dokończył jeszcze. Już za daleko jest. Szkoda. Pięknie. Zajebiście, no kuźwa passa jak cholera. dziesięć siedem. Statystyki wcale nie są takie ładne, ale, ale rozgrywka jest bardzo przyjemna. Co to było? Ty, to nie jest... To nie jest tor motocrossowy. Tutaj normalnie jeździmy, panie. Chyba laga ma jakiegoś. Nie, grał. Ty, komar mi tu lata. Darek, obudź się. Oni już dali tego suba i lajka. Mam nadzieję, że daliście. Widzę, że ktoś tutaj jeszcze coś innego mi chce dać. Skąd to było? Co to było, powiedz mi? Nie widzę. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tam jest jakiś sniper. Ja cię dorwę, gnoju. Zobaczysz. Uuu, ale mnie udupcył. Jednak nie. dwadzieścia jeden H P. To jest kolejny... O, proszę bardzo, jak go załatwił. Szkoda, sorry, nie jestem medykiem, bro. Podniósłbym cię. Musi mi się życie zregenerować. Dobra. Zajebiste! To jest kosmos, naprawdę. I pozwoliłem sobie tego gameplaya, tak jak powiedziałem wcześniej, nie, nie ciąć. Mam nadzieję, że tego też nie robię, tego, tych ciąć, cięć, o których mówiłem. A, kamera mi nie nagrywa. Czemu ona mi to robi? To jest, to jest chamskie, halo. Przepraszam, już jestem z tą mordeczką. Czasem mi się kamera wyłącza, nie wiem czemu. Gdyby nie skała, go miał. No i tak to jest, moi drodzy, tak to jest. Mi się pięknie gra, mam nadzieję, że wam się również dobrze ogląda, bo nie wiem jak, nie wiem jak z takim moim stałym komentarzem ostatnio, bo ostatnio trzymał się filmik... Nawet... <laughs> Siema, o, szalik po nim został. <laughs> No ale przegrałem kilkanaście godzin w grę i już za- zauważyłem trochę takich niedociągnięć, ale mi się to i tak mimo wszystko pięknie to wszystko podoba. O nie, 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 nie. Uratowałem ci życie, bro. Nawet nie wiedział, co się dzieje. A zajdźmy ich troszeczkę od tyłu, bo... Bo widać, że to jest jakiś chaos katastrofalny. I życie by się przydało. Co tu się dzieje? Return to the combat area. Co tu się dzieje? What the fuck? Nie, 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 nie ogarnąłem.
Ech, ile jeszcze? Nie, statystyki są słabe, ale rozgrywka jest bardzo przyjemna. No, przyspiesz to. Czemu ja tego nie robię? Liczę na tych medyków, a cholera nie pomagają w ogóle. O, idziemy łeb łeb. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że już jesteśmy na domina-, na, że dominujemy. O nie. Kajowlos zaś na te kanały. Dobra, jesteśmy jeszcze od dołu niestety. O, to jest... O, to jeszcze lata. Dobra, pieprzyć go, nic mu nie zrobię. A te naboje mocniejsze, wiem, pewnie też niektórzy wiedzą, na czwórce właśnie ta amunicja K, czy jakaś tam, nie wiem, mocniejsza amunicja, ona się strasznie długo ładuje, co jest, co jest dla mnie ogromną wadą i, i denerwuje mnie też, że... A, widzę was, gnojki. A i uciekł mi. Jakieś czołgi słyszę, to mnie martwi. Coś tu jedzie chyba. Już nie wiem. Gdzie on jest? Mmm, mm. Darek, weź mnie wspiesz. Wspiesz. Miałem taką nadzieję, że Darek postrzela z nami dzisiaj. Bo on ogólnie tak, tak hałasuje, nie? Strzelając. Miałem nadzieję, że na odcinku mi postrzela trochę.
We have lost objective Apples.
Zaś mi uciekł. To jest, tak tego nienawidzę. Bierzesz się za kogoś, uwalisz go i ten ci kurde ucieknie z tego pola widzenia. A sam teraz tak z- zrobiłem, chciałem powiedzieć, ale dział, działko Pepan z piechoty jest trochę mocne, więc dostaliśmy po cirach. A raczej w ciry. Pięknie, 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 pięknie. O, proszę bardzo, tu jest jakaś dostępna amunicja chyba. Bo mi się wydawało. Nie, bo czasem da się zdobyć jakieś, jakiś duży pakiet fajny. Takiej, takiej ciężkiej amunicji jest się takim koksem totalnym, który jest w stanie wszystko rozwalić. Ale nie wiem, gdzie tego szukać po tej stronie. Wiem, że to jest na górze tam. Wtedy się ma jakieś kurde, jakieś pancerne zbroje i można nawalać jak porąbany. Normalnie jak dzik. Jak odpalony dzik.
Ho individuato un aereo nemico!
O, proszę bardzo. O, proszę bardzo. A, jeszcze cię dogonię. Oj, albo ktoś mnie inny dorwie. Sniper. Dużo jest tych snajperów na tej mapie, strasznie. Ta mapa jest strasznie taka, dla mnie też troszeczkę nudna po chwili. Już jest dla mnie na przykład nudna. Weźmiemy sobie szturmowca, może, może będzie ciekawie, bo widzę, że jakieś duże fale idą a, na dole szczególnie, to zauważyłem teraz. Wróćmy na C, bo tam biegali. Proszę, dlatego nas jeszcze tak wystawili dalej od tego punktu.
We are losing objective Charlie.
Dlatego, że zaczęli teraz yy, szturm na C właśnie.
No to już snajpa nie jest. To już snajpa nie jest. Nie czekam na tych medyków, respimy się, póki tego punktu jeszcze nie przejęli. Ale zaraz go przejmą i to bardzo szybko. Może zdążę... Ah! Zdążyłem, super, dobra.
We have lost objective Charlie.
To było niepotrzebne. Nie wiedziałem, jak tam będzie i sobie rzuciłem granat, bez sensu. Maseczka i wbijamy. Co tu się dzieje? Aj! Do dupy, no. <laughs> Nie poszło mi. Zwaliłem to. No ale odczuwam już lekkie zmęczenie. siódma dwadzieścia. Ale dalej mi się chce grać, to jest najgorsze. Jak włączę ten odcinek, już skończę nagrywać, dalej będę grał, coś czuję. I to jest najgorsze, co może być. Dobra, widzę, że nas zaczynają tak niefajnie przejmować. Wróćmy do tego, do tej snajpy, bo to mi w miarę idzie.
We have lost objective Butter.
Dołączmy do jakiegoś ziomka tutaj. Nie no, gdzie mnie tutaj? Chodź, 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 chodź. Mm, za szybki jesteś. No gnoju jeden. Wracaj, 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 no. Jest! Mamy go. Dobra, mm, z tyłu nie chcę być.
We have taken objective Charlie.
F trzy. Znaczy od frontu po lewej stronie jesteśmy. Wolałbym prawą stronę, bo tam się dzieje zdecydowanie więcej. Ale dobra, zróbmy tą, tą lewą stronę, bo po prawej stronie już jest jakiś gościu. Ale skoro tu już nasz sniper... O, to jednak jedziemy na drugą stronę. Bo się ustawia tą stroną do... do tych fal wszystkich. Uwaga. Nawet nie wychodzę tym snajperem, bo mnie zabiją w tych tunelach. Ale jak przejdziemy ten element, który teraz właśnie, to teraz będę teraz uciekał.
We are losing objective Charlie.
Aczkolwiek kuszący jest punkt E, do którego on zmierza chyba. Wreszcie coś widzę. Poza skałami i, i drzewem. Gdzie? No nie na E jedź! Co tam się dzieje? Co ty robisz, bro? Mm. Co za kretyn? Gdzie ty jedziesz, jełopie? Masz czołg, tam! Niektórzy, z-, serio, ostatnio, właśnie w ostatniej rozgrywce przed odcinkiem widziałem, jak gościu nawalał z pistoletu do samolotów.
We are losing.
Myślałem, że... Właśnie nie wiem, co miałem myśleć. Może to był żart. Jezu, ile oni mają tych bombowców i samolotów, to mnie przeraża. Nie wiem, takie... Robić szkody samolotowi, samolotu po dwa, trzy punkty. Ja dziękuję bardzo, no to mi to nic nie daje. Mogę tak sobie naparzać i naparzać, zanim się ledwo co stanie. Aczkolwiek czasem jest jakiś lepszy strzał, celniejszy, jak uszkodzi się silnik albo zabije się pilota. Tak na początku odcinka wyszło, nie wiem jakim cudem, a pierwszy raz mi udało się... Albo to było chyba duże uszkodzenie, bo pilota jeszcze nigdy nie zabiłem.
O, w mordę, to jest bombowiec. Aha, jeszcze drugi przyleciał. A to już nie był bombowiec, to był samolot szturmowy. Nice, ale wydaje mi się, że przegrywamy. Ta muzyka to już jest groza końcówki. Kuźwa, przegrywamy. Dobra, bierzemy szturmowca szybko na... Tutaj szybko, szybko, szybko. Jak ten punkt jeszcze przejmiemy, to jesteśmy nasi. Dobra, dobra, co tu się w ogóle dzieje, to ja nie wiem. Przejmuj punkt, przejmuj punkt. Nie. Powiedz, że zdążymy jeszcze. A ktoś mi pisze na czacie, Remek, o siódmej rano, ja pierdzielę. Może zdążymy! Dawaj, dawaj, dawaj.
We have taken objective Duff.
Cztery, pięć. Patrzcie, jak łeb w łeb idziemy. Czekajcie, od czego teraz to zależy? Od, od czasu jeszcze tych punktów. dziewięć, dziewięć. Patrz, wygraliśmy! Fuck yeah! Ale fart, ale fart, ale fart. Nice, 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 nice. To było zajebiste. Dwa punkty, serio, nie miałem takiej rozgrywki jeszcze, żeby dwa punkty różnicy były. Było dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, ale dwa punkty to jest szacun. Dobra rozgrywka, bardzo dobra, podobała mi się bardzo. Mam nadzieję, że wam również. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, czy podoba mi się Battlefield, jakie gry jeszcze chcielibyście zobaczyć na moim kanale. To był rzeczywiście długi odcinek, takiego już dawno nie było na moim kanale. I to jest też moim zdaniem spoko, że czasem można sobie tak pogadać przez cały czas na różne tematy, komentując rozgrywkę, która jest jak dla mnie tak zajebista. Moi drodzy, ja powoli będę szedł spać. Wam życzę miłego dnia pewnie, albo wieczoru, albo srania na kibelku. <laughs> Trzymajcie się, cześć. <laughs> Yo.